Teraz propozycja antenowa, ale dla aktywnych, mam wrażenie. Jesień z T V P trzy Lublin już jutro, tak, to my i nasz gość w naszym studiu, Krista Repelewska, kierownik Studium Wychowania Fizycznego Akademii Nauk Stosowanych Wincentego Pola w Lublinie.
To my.
To się trochę łączy, ponieważ jutro na naszej antenie Państwo zobaczą efekty programu. Tomasz Jasina będzie zapraszał właśnie do tego, żeby nie tylko się ruszać, ale także żeby studiować wychowanie fizyczne na Akademii Nauk Stosowanych Wincentego Pola. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Myślę, że nasz gość jest idealną osobą do tego, żeby zachęcać do aktywności fizycznej. Ale jak wygląda dzisiaj ta oferta pod kątem właśnie wychowania fizycznego, jeśli chodzi o Akademię Nauk Stosowanych?
Jesteśmy szczęśliwym posiadaczem jedynym w Lublinie drugiego stopnia kierunku wychowania fizycznego. O to walczyliśmy, zbieraliśmy wszystkie wnioski, kompletowaliśmy kadrę. Na szczęście mamy i mam nadzieję, że Lublin jako sportowe miasto, które ma bardzo dużo różnych rodzajów sportów drużynowych i nie tylko, poczynając od piłki ręcznej, piłki nożnej, piłki siatkowej, żużla, lekkoatletyki i innych, też tudzież jeszcze pływanie wymienię, będzie miał swoje szkolenie tu.
To jest niesamowicie.
A jakie jest zainteresowanie? Bo też jestem tym zainteresowana ja. Czy jest, bo tak, no wiesz, no studiowanie nigdy nie jest za późno.
Idziesz na studia?
Może w, w pewnym momencie człowiek taką decyzję podejmie, ale rzeczywiście oferta jest, a jak jeśli chodzi o chętnych?
Chętnych nie brakuje, trwa nabór. Też trochę ułatwia to logistycznie, bo najbliższym wychowaniem fizycznym jest Biała Podlaska. I też jeżeli logistycznie ktoś musiał dojeżdżać po prostu do Białej Podlaskiej, to teraz może być w samym Lublinie. Zainteresowania też są duże, dlatego chociażby tak jak wymieniliśmy, że sportowców u nas nie brakuje, ale nie tylko sportowcy są zainteresowani, również są osoby z Ukrainy, którzy chcą uczestniczyć i podejmować wychowanie fizyczne w Lublinie.
Wspomniałaś o kadrze, która też jest silna i można, mam wrażenie, że można powiedzieć, stworzyć niejedną drużynę sportową z właśnie wykładowców na kierunku wychowanie fizyczne.
No jest nas tam parę interesujących osób, chociażby wymienię swoją koleżankę z boiska, Małgorzatę Majerek, z którą razem w dwa tysiące ósmym roku rozpoczęłyśmy pracę w Wincentym Polu, za co jestem mega wdzięczna, bo udało się kontynuować karierę sportową równolegle z tym, co robimy na dzień dzisiejszy po zakończeniu tej kariery. Jesteśmy w swoim żywiole, dalej jesteśmy aktywni, mamy spore doświadczenia, nie tylko naukowe, ale również życiowe, sportowe, to, które z czym się jadło i to jest chyba najważniejsze.
Patrzymy teraz, drodzy Państwo, na obrazki z inauguracji tegorocznej Akademii Nauk Stosowanych Wincentego Pola. Uczelnia się rozwija, bo i Centrum Nauk Medycznych powstało, w półtora roku właściwie ta budowa trwała. I duży poziom bardzo umiędzynarodowienia tej uczelni, o czym też już mówimy o studentach z Ukrainy, ale naprawdę chyba z wielu krajów innych świata studenci też chcą studiować w Akademii.
To prawda, nasza uczelnia zajmuje, o ile się nie mylę, bodajże trzecie miejsce w polskim rankingu uczelni, które mają w, u siebie studentów z różnych krajów. Mamy sporo osób z Afryki również, są z Kazachstanu, z Białorusi, też są studenci z Rosji, także nie, jest, nie jesteśmy zamknięci, jesteśmy otwarci i cieszymy się i szczycimy się tym, dlatego też daje to mm, duży wachlarz możliwości językowych i szkolimy specjalistów nie tylko na Polskę, czyli na cały świat.
I więcej na ten temat będzie można dowiedzieć się już jutro w naszym programie Jesień z T V P trzy Lublin. W imieniu Tomasza Jasiny zapraszamy. Chwilę po godzinie dziesiątej program się rozpocznie. Na koniec jeszcze no, zbliża się ten wielki mecz. Musimy zapytać o twoje wrażenia. Jak w tym sezonie oceniasz grę M K S-u? Bo we wtorek już mecz M K S Zagłębie Lubin, na który wszyscy czekamy.
No, tak zwana z naszych czasów e, święta wojna.
Święta wojna. Mhm.
Ale mm, proszę Państwa, trudno mi teraz ocenić na dany moment grę, de, de, ponieważ sezon dopiero się dla sportowca rozpoczyna. Tak naprawdę o tym, jak wygląda i na, na jakim stopniu jesteśmy dyspozycyjni, żeby wejść na pudło, e, można rozmawiać w styczniu, w styczniu, w lutym, a mniej więcej na pewno będzie mecz ciekawy, bo to
To są zawsze ciekawe mecze.
no, one są różne.
Pełne emocji, pełne emocji.
Ta, no na pewno. To są różne. Mam nadzieję, że u siebie powalczymy i zobaczymy drużynę o nieco bardziej walecznym obliczu. Tutaj też wiadomo, że mistrz Polski tanio skóry nie sprzeda, ale niech nam tych emocji nie zabraknie.
Trzymamy kciuki.
Emocji na pewno nie zabraknie także podczas programu z Akademii Nauk Stosowanych Wincentego Pola. Jesień z T V P trzy Lublin. O szczegółach mówiła Krista Repelewska. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy.